Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj w odcinku chciałbym zrobić mały eksperymencik. Sprawdzić po prostu z czystej ciekawości, w jakiej kondycji domowym sposobem, zaznaczając domowym sposobem, w jakiej kondycji jest nasz olej silnikowy. Czy wymaga wymiany już, czy jeszcze nie. Co się z nim dzieje. No i oczywiście sprawdzimy to metodą prób i błędów. Są do tego jakieś tam bibułowe testy różnych firm, w których się powiedzmy sprawdza, bo będziemy tym sposobem sprawdzali, w których się sprawdza właśnie kropelkę się bierze oleju przepracowanego, silnikowego na przykład, kapie i sprawdza się później po 24 godzinach, jaki jest odczyn, jakie są kolory, jakie są tam te poszarpania, zabarwienie i tak dalej. No te testy bibułowe no ciężko dostać, aczkolwiek można kupić, chociaż też nie jest to w sumie rzeczy powiedziane, że na każdym tak samo wyjdzie, bo wiadomo, każdy test może być też różnej firmy i z różnego materiału zrobiony. Jedna bibuła może być grubsza, druga może być cięższa, jakaś tam gramatura powiedzmy tej bibuły może być różna, jakaś twardość, czy no różnych dużo może być związanych z tym też niejasności odnośnie danej firmy i różnie też może wychodzić, no ale myślę, że zmierzony. Ale ja bym chciał to sprawdzić po prostu sposobem domowym. Najbardziej wiarygodny, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, czy się uda, czy się nie uda. W najbardziej miarodajny i wiarygodny sposób, co będzie wskazywało na to, że to wyjdzie poprawnie. Jeden olej mam czysty, drugi mam silnika przepracowany. Wyciągnięty jest, silnik pracował w normalnej temperaturze, ostygł po 5 minutach został wyciągnięty takim sprzęcikiem, rureczka ze strzykaweczką. Do tego jest temperatura tych dwóch olejów na płycie indukcyjnej zrobiona taka sama, żeby to był test w miarę wiarygodny. Tutaj mamy 72, przechodzimy na ten, zaraz złapiemy. Tu mamy 73 i na przepracowanym 71. Mniej więcej temperatura jest taka sama, jest wiarygodna. Na czym to będzie polegało? Najpierw weźmiemy po dwa rodzaje każdego materiału są. Pod spodem są powiedzmy tak, żeby to było, wiadomo, jest, ja to zrobiłem na szklankach, pusta, nie ma nic. Chodzi o to, żeby po prostu jak się na środek kapnie kropeczkę, żeby ona się rozchodziła, nie może na żadnym leżeć jakimś tam twardym, miękkim, czy metalu, czy drewnie, tylko musi to tak jakby w powietrzu wisieć, z tego co wyczytałem, tak żeby to prawidłowo trzeba było zrobić. Temperatura olejów jest taka sama, po 70 z małym groszem, żeby to było wiarygodne jedno drugie. Olej, na którym ja jeżdżę, Jest to Liqui Moly Top Tech 4605 W30. Samochód Honda CR-V. Przebieg samochodu jest 125 tysięcy. Olej jest wymieniany co 7 tysięcy, bo robię 50 trasy, 50 miasta procent. Także co 7 tysięcy wymieniam. Test tego oleju przepracowanego. Przebieg tego oleju jest 5300 km. Tak widać wygląda świeży. Nie wiem, czy to jakoś... O, tak może będzie ładniej pod światełkiem. Świeży olej. Tak się prezentuje przepracowany. 5300 km. Nie robię żadnych płukanek. Nie było żadnej dolewki. Temperatura w pomieszczeniu. No mamy 28, ale ona jeszcze pewnie spadnie, bo troszeczkę od silnika to jest nagrzane, bo wyciągałem z silnika właśnie ten olej. I starałem się, żeby dwa oleje w stałej temperaturze były nakładane. I teraz co? Najpierw będziemy dozować czysty, a później czarny. I mniej więcej, nie wiem, co godzinkę sprawdzimy, po 24 godzinach zobaczymy, jaki to będzie odczyn, jak te kółka będą na danym właśnie tym papierze wyglądały. Pierwszy jest to papier z formatu, tak jak do drukarek, do ksera, format A4 na przykład. To będzie pierwszy papier. On wygląda, powiedzmy, gramatura jego, przezroczystość, żeby sprawdzić, powiedzmy, nie wiem, coś takiego, czysta kartka, bo to też dla mnie jest istotne w sumie rzeczy, jak to będzie wyglądało. Pierwszy. Drugi to jest to papier blok techniczny. Blok techniczny taki rysunkowy, tu już jest grubszy papier. Tak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o jakoś jego prześwit. Pierwszy, drugi, trzeci. To są chusteczki higieniczne. To są dwie chusteczki higieniczne. No widać, że taka dosyć cienka ta chusteczka, ale tak bibułowo to zmierzone jest. Czwarty. Raz, dwa, trzy, czwarty. To będzie ręcznik papierowy. Normalny ręcznik papierowy. No z jakąś tam gramaturą jest wytłoczony, ale może to nie będzie przeszkadzało. Tak to wygląda, jeśli chodzi o prześwit jakiegoś tam światła. No i piątym elementem będzie taki damski wacik. No, widać, jak on wygląda też. Damski wacik. I też jest puste, po prostu tak, żeby naciągało, do niczego nie dotykało, żeby powiedzmy ta zawiesina była w powietrzu.
Najpierw będziemy nakładali czysty olej po kropeczce. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Po kropeczce czystego oleju, żeby sprawdzić, jak czysty olej na tych różnych papierkach i chusteczkach i tak dalej się rozchodzi, a później będziemy robili to samo na oleju, na przepracowany olej będziemy wrzucali. No więc zaczynamy. Pierwsza kropelka poszła, druga kropelka poszła, trzecia poszła, czwarta poszła i dajemy tutaj piątą, poszła. Dobra, zlewamy olej. Przepłukam, to mam przyszykowany płyn od hamulców, żeby było czyste. Widzimy, jest czyste. Nie ma nic. Bierzemy teraz przepracowany olej. Może ze dwa razy to przelejemy. I na przepracowanym oleju powtarzamy tak samo czynność. Robimy. Jedna kropla, druga, trzecia, czwarta, piąta. I mamy 5 kropelek już. Tak to wygląda. I zostawiamy to na 24 godziny i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze raz. Kartka papieru, tak jak do ksera, blok techniczny, chusteczka higieniczna, ręczniczek papierowy, no i tutaj jest wacik. Także zobaczymy, jak to się zaczyna już widać pomału rozchodzić. No tutaj właśnie ta gramatura papieru będzie nam chyba przeszkadzała, że nie będzie widać tych okręgów dokładnie. No ale nie było czystego papierowego ręcznika.
Z tego, co wyczytałem, to najbardziej wiarygodne. Tutaj też właśnie to jakoś tak będzie wychodziło bokami. Ale zobaczymy. Najbardziej wiarygodny pomiar powinien wyjść, jeśli chodzi o sprawdzenie, tak jak sprawdzają na tych właśnie bibułach profesjonalnych, to na zwykłym papierze właśnie takim od drukowania od ksero co jest. Czy tak będzie? Zobaczymy. No czysty to wiadomo, że jest czysty. Także sprawdzimy za godzinkę, za 2, 3, później może za 5, no w każdym razie będzie istotna sprawa po 24 godzinach. Czas rozpoczęcia. Godzina środa 19 lipca, 16:13. Minęła godzinka. Jak to nam wygląda, jak to naciągnęło, jak to nasiąknęło. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. No najbardziej wiarygodny to wychodzi jak na razie pierwszy i trzeci. No zobaczymy, co się będzie dalej działo. 3 godzinki minęło. Jak to wygląda? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Wydaje mi się, że chyba najlepiej to wszystko jest widoczne na pierwszym, czyli na papierze zwykłym od ksera i na trzecim na chusteczce. No ale zobaczymy teraz już po 24 godzinach. Minęło 14 godzin. Jak próbeczki wyglądają? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. No i piąta. Widać, że wacik to się raczej nie sprawdzi w ogóle.
To jest wzorzec naszej plamki oleju, dzięki któremu będziemy sprawdzali, w jakim stopniu jest ten olej zużyty i co w tym oleju się znajduje, bo z takiej plamki można się w sumie dużo rzeczy dowiedzieć. Nie powiedziałem na początku filmu, że jest to olej silnika benzynowego. W dieslu będzie podobnie, tylko te kolory będą szare, bardziej czarne, a my sprawdzamy olej silnika benzynowego. Jak widać, co będziemy sprawdzać według tego wzorca, tak jakby środek, plamka ciemna będzie lub zewnętrzny pierścień. Pierścień, kurde, ten, który będzie taki postrzępiony naokoło, jeszcze zewnętrzny, to będzie ilość wody zawarta w oleju lub paliwa. I zaczynając od początku, środek zostaje zawsze jakiś tam ciemniejszy, powiedzmy, im bardziej jest więcej kilometrów najeżdżone, ten olej jest wypracowany. Świadczyć to będzie o to, będziemy porównywali właśnie też pod kątem kolorystycznym tego środka. Im bardziej jest zanieczyszczeń, to są zanieczyszczenia typu na przykład sadza, jakieś starte opiłki, jak w środku są jakieś takie, jak tutaj widać, kropeczki, lub jakiś brud, pył, nie wiem, kurz, piasek, no to co nam gdzieś się tam dostanie do silnika, powiedzmy, i które są jakieś takie ciężkie, które się nie rozpuszczają, to zostaje właśnie w środku tego jakby powiedzmy kółka. I później patrząc po kolorystyce dobieramy kolor i widzimy, czy mieści nam się jeszcze w zielonym zakresie, w żółtym, czy już jest po prostu <laughs> beznadzieja. Następnym punktem odczytującym będzie okrąg zewnętrzny. Jest dla benzyniaków będzie brązowy. Im bardziej brązowy, też będziemy to odczytywali po kolorze, to świadczy o jakości oleju, w jakim stopniu jest zużyty. Im bardziej brązowy, to wiadomo, olej bardziej zużyty. I element ten, który mówiłem, postrzępiony, to świadczy o tym, czy jest jakiś woda lub płyn chłodzący w oleju. I będzie widać, powiedzmy, tak jak tutaj na powiększeniu zrobimy. Nie wiem, czy uda mi się to dokładnie, żeby to zobaczyć.
No coś tam będzie widać. Poszarpanie jest takie po bokach w każdym razie tam, co ten wskaźnik wskazuje. Mniejsze lub większe. Wiadomo, im więcej będzie wody, woda, skąd woda? Woda, no powiedzmy na krótkich odcinkach jak się jeździ, to się może robić, zbierać lub gdzieś powiedzmy jest uszczelka pod głowicą walnięta i płyn się dostaje. I to też będzie w oleju, na tym kółku całym będzie widać. Następnym elementem będzie taka aureola, powiedzmy. <laughs> Już całkiem na koniec tak to nazwałem. Na tej plamie, jeżeli ten będzie kolor plamy i będzie widać właśnie taki bialusieńki odcień naokoło, mniejszy, większy, też jest to w zakresie zielonym, żółtym, jakieś tam widać dopuszczenie może być, to świadczy o ilości paliwa w oleju. Tu jest bardzo duży i bardzo biały, widać taki odcień naokoło tej aureoli, powiedzmy, naokoło tej plamy jak będzie. To świadczy o ilości paliwa w oleju. Także to jest taki wyznacznik tej naszej plamki. No i będziemy sprawdzać, zaraz zobaczymy, jak to wyszło nam i na którym papierku będzie nam najlepiej to się odznaczało to wszystko. Myślę, że z takiej plamki to takie podstawowe rzeczy, ale bardzo ważne są, w jakim stanie mamy kondycję naszego oleju, tak? I jeżeli coś się dzieje, choćby nawet jeżeli jest woda czy paliwo, to dlaczego? Wtedy już wiemy, że coś się dzieje i możemy szukać przyczyny. A więc jest godzina 16, czwartek, 20 lipca. Mamy 24 godziny. Także sprawdzimy, jak się mają nasze plamki olejowe. A więc nasze plamki olejowe. Sprawdzimy jeszcze temperaturkę. Temperaturkę mamy teraz taką. Przez całą noc pewnie też taka była. Nasze plamki olejowe pokażą. Pierwsza, druga, trzecia, Czwarta. No i piąta. No i cóż można powiedzieć? Piąta wyszła beznadziejnie na waciku, dlatego że wacik jest gruby, wchłonął wszystko, nic się nie rozeszło, także wacik nie nadaje się. Na ręczniku papierowym też nic nie można z plamy wyczytać, po prostu pewnie raz, że jest jakieś wyżłobienie, z drugiej strony bardzo duża ta plama jest, to wszystko się rozeszło tak jakby po tym. Czyli też odpada. Zostaje nam chusteczka higieniczna. Coś tam widać, ale w sumie rzeczy nie bardzo dokładnie. W porównaniu z pierwszym papier zwykły i blok techniczny. Czyli też odrzucamy to. Czyli wybieramy z tych dwóch. Moim zdaniem najbardziej wiarygodny pomiar będzie na bloku technicznym. Dlaczego? Dlatego, że kółko jest przede wszystkim małe. Widać dokładnie zaznaczenie okręgu wewnętrznego, jak i zewnętrznego. A na tym papierze zwykłym, co się robi A4 do ksera lub drukarki, wygląda jak tłusta plama po prostu. Jest coś tam odznaczone, ale wygląda jak tłusta plama. Tak samo i tutaj jest też czysty olej. Wygląda jak tłusta plama. Taka aż wręcz przezroczysta. Także tak. Moim zdaniem wygrywa grubszy papier z bloku technicznego, bo bardzo ładnie to wszystko się odwzorowało. Czysta, zwykła plama. Żeby to zobaczyć, wyszło nam. Zrobimy teraz tak, podświetlenie od spodu. Zrobimy latareczką. Wyłączymy główne i sprawdzimy, jak to wygląda z spodu. Najpierw zaczniemy od zwykłej plamy.
Dobra. A teraz będziemy sprawdzali te nasze kółeczko. No jak widać, moim skromnym zdaniem wygląda to bardzo fajnie. Czytelnie. Przypominam, olej silnika benzynowego przejechane 5300 km. I co można odczytać? Można odczytać, tutaj mam zdjęcie na tablecie, już uruchomiłem, środek plamy. Środek plamy, czyli będziemy odczytywali, o, wszystko spada, chwileczkę, zaraz zaczniemy jeszcze, o. Środek plamy, czyli to, co jest w środku, jakie są zanieczyszczenia wizualnie, jeśli chodzi o odcień. Sprawdzimy to, co mam zdjęcie na tablecie. To kolorystycznie można powiedzieć, że jest to, to, czyli nie ma jeszcze żadnych nagarów. To lub nawet może i tak patrząc pierwsze. Teraz będziemy sprawdzali pierścień. Łapiemy ostrość. Pierścień zewnętrzny, czyli to, co jest naokoło. Widać, że jest obwódka w środku, jest ciemniejsza, a ten zewnętrzny jest jednak troszeczkę nutkę jaśniejszy. Czyli patrząc na tabelę, to wychodzi gdzieś tak jakby o ten był, czyli mieści się w zielonym zakresie. Czyli zarówno w zielonym zakresie mieści się plama środkowa, jak i ten kółko, czyli stan oleju zewnętrzny. Też. To jest tak jakby to było kolorystycznie. Teraz patrzymy na poszarpania, czy jakieś są. Spróbuję to dosyć mocno bardzo przybliżyć. No nie widać po prostu, żeby jakieś tam były znaczne, mocne poszarpania. Raczej jest łagodne kółko. Nie ma czegoś takiego jak tutaj, że jest jakieś nierówne. Czyli wody nie ma w oleju, ani jakiegoś płynu. I teraz sprawdzamy tą zewnętrzną tak jakby Tutaj. Przed tym żółtym, przed samym żółtym, o tutaj, ten brzeg, to aureola. Czy coś jest? Zaraz może ja wezmę, zrobię inaczej. Zrobię bliżej na latarce. O, położę to może tak na latarkę, żeby teraz nam się to lepiej może odbijało. No tak świeci bezpośrednio. No w sumie rzeczy sam nie wiem, czy to się nie odbija papier mocno już od latarki. Czy coś tam może delikatnego jest, to chodzi o to biały, ten taki paseczek, tak jak tutaj jest. Właśnie chodzi o ten biały paseczek. O tym mówię. To świadczy o zawartości paliwa w oleju. No nie jest to taki duży, ani taki, tylko taki minimalny, tak jak oto tutaj. No ale powiedzmy, no nawet jeżeli jest, załóżmy, że powiedzmy jest, to się mieści w zielonym zakresie. Patrząc w ten sposób, nawet jeżeli się weźmie olej na palec i się wącha, no nie czuć, żeby tam było jakieś paliwo czy cokolwiek w tym oleju. Normalnie olej pachnie olejem. No ale może coś takiego zabielonego jest, może nie. Ciężko mi to oszacować. No. W każdym bądź razie, tak jak widać, po tym eksperymencie kartka z bloku technicznego spełniła w jakiś sposób swoją rolę. Moim zdaniem. Spełniła w jakiś sposób swoją rolę. Widać, jeszcze raz zakładając w ten sposób, może zakryję światło. O. Czyli 5000 jeszcze nie spowodowało jakiegoś drastycznego zepsucia tego oleju. Tak jak widać, wszystko, co tutaj jest pokazane na tym wzorniku, mieści się w zielonych polach. Może ten środek jest bardziej już pod 3-4, ale się wszystko mieści w zielonych polach.
No więc moim zdaniem uważam, że eksperyment się udał. Fajnie, no, sprawdzić sobie przy 5, 7 czy 8 tysiącach, czy nawet jak się zrobi te 10 tysięcy, zlać olej, zalać drugi, żadna sztuka. A wystarczy wziąć karteczkę z Bristolu, z jakiegoś tam z bloku technicznego i wyciągnąć bagnet na rozgrzanym silniku, kapnąć sobie na to karteczkę, zostawić, żeby ona gdzieś w powietrzu sobie wisiała w sposób poziomy na 24 godziny i później sprawdzić, co się dzieje z tym olejem. I tak w sumie rzeczy, czy jest dokładny, czy niedokładny, nie wiem, ale dużo można się dowiedzieć z takiej plamki. Także uważam, że eksperyment mi się nawet udał, powiódł. Coś tam można z tego czytać przy 5000 najeżdżonych. Spróbuję jeszcze raz, jak będę miał w drugim samochodzie, bo na tym samym oleju jeżdżę i też Honda i taki sam silnik, też benzyna. Jak będę miał 10 tysięcy, bo w drugim wymieniam co 10, bo on cały czas jeździ w trasę, to zrobię sobie taki sam eksperyment. Kapnę sobie kawałek oleju i zobaczę, jak ta kropka wyjdzie na takim samym bloku technicznym. Także pozdrawiam wszystkich, życzę dużo zdrowia.